Gdyż to są emocje, tak? Tak jak każdy ma swój rodzaj sztuki, dla każdego jest to emocja, dla każdego jest to jego życie. Tak dla mnie są moje prace, bez tego nie umiałabym żyć. Dzień dobry, nazywam się Lupa Katarzyna. Yy, zajmuję się rękodziełem z różnych dziedzin, ale w szczególności upodobałam sobie pracę w drewnie. Przede wszystkim jest to płaskorzeźba połączona z pirografią yy, i innymi dodatkami, które wychodzą w międzyczasie tworzenia danego dzieła. Najbardziej pociąga mnie w tym drewnie, w tych słojach. Szczególnie, że ja wybrałam sobie trudny rodzaj materiału, yy, gdyż ja pracuję tylko, tylko w drzewie iglastym, które ma dużo tych przerostów słojów, jest drzewem żywicznym. Po obróbce termicznej tego drzewa wychodzą, wychodzi jego prawdziwe piękno, jego życie, jego barwy, to wybarwienie pod wpływem później płomienia, opalenia tego drewna. To jest to, co mnie pociąga najbardziej. Nadanie mu kształt, że moje ręce potrafią jednak coś z tego wydobyć. To mnie najbardziej pociąga, że ja się sama tego nauczę, sama to zrobię, sama to osiągnęłam i to się ludziom może podobać. Jednym się podoba, drugim może mniej. Bardzo mnie cieszy, jak ludzie do mnie y, piszą, że widok mojej rzeźby ich porusza, sprawia im radość, uprzyjemnia im dzień. I bardzo mnie cieszy to, że tym ludziom się to podoba, że to sprawianie ludziom radości. Czymś, co wykonałam moimi własnymi rękami, czasami z trudem, czasami lżej, ale jest to moja praca, dzięki temu ludzie się cieszą, wtedy ja też się cieszę i uważam, że to jest to.